Chelsea, Liverpool i Barcelona chcą Olise. Al-Nassr poluje na perełkę Barcelony. Aymeric Laporte oficjalnie wraca do Atletico Bilbao. Chelsea blokuje transfer. Ponadto dużo więcej informacji piłkarskich. Zapraszamy serdecznie, to jest Piłkarski Świat. Chelsea znalazła się w centrum wielkiej afery. Angielska Federacja Piłkarska nałożyła na klub aż siedemdziesiąt cztery zarzuty dotyczące naruszeń przepisów związanych z agentami i inwestycjami w zawodników. Sprawa obejmuje okres od dwa tysiące dziewiątego do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, czyli czasy własności Romana Abramowicza, a większość zdarzeń dotyczy lat dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące szesnastego. Wątpliwości wzbudziły między innymi transfery takich piłkarzy jak Eden Hazard, Samuel Eto'o czy Willian. Według Sky Sport News klubowi nie grozi kara sportowa, lecz podobna do tej, jaką nałożyła UEFA w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Wówczas Chelsea zapłaciła dziesięć milionów euro. Obecne władze londyńskiego klubu same ujawniły nieprawidłowości. Współpracują z Federacją Angielską i podkreślają pełną transparentność. Klub ma czas do dziewiętnastego września na oficjalną odpowiedź w sprawie. Anthony Martial kończy przygodę w Europie i przenosi się do Meksyku. Były reprezentant Francji, który jeszcze niedawno występował w barwach A E K Ateny, otrzymał zgodę na transfer do Rayados de Monterrey, gdzie przejdzie testy medyczne przed podpisaniem kontraktu. dwudziestodziewięcioletni napastnik, za którego Manchester United płacił ongiś ponad sześćdziesiąt milionów euro, nie spełnił oczekiwań w Grecji. W dwudziestu czterech meczach zdobył zaledwie dziewięć bramek, a w tym sezonie zagrał tylko raz i nie został zgłoszony do fazy grupowej Ligi Konferencji. Teraz próbuje odbudować karierę w lidze, która przyciąga coraz więcej gwiazd. W Monterrey czekają na niego Sergio Ramos, Sergio Canales, Lucas Ocampos czy Oliver Torres, a klub jest obecnie liderem Ligi Meksykańskiej z imponującym dorobkiem osiemnastu punktów po siedmiu kolejkach. Aymeric Laporte może ponownie zagrać w barwach Atletico Bilbao. Po tygodniach niepewności FIFA wydała decyzję, która pozwala hiszpańskiemu klubowi na zarejestrowanie środkowego obrońcy. Spór dotyczył certyfikatu transferu międzynarodowego, który musiała wydać Federacja Arabii Saudyjskiej, a FIFA potwierdziła, że transfer został przeprowadzony w terminie przed zamknięciem okna w La Liga. Dzięki temu Laporte, który wraca na San Mamés po latach gry poza Hiszpanią, będzie mógł zostać oficjalnie zgłoszony do rozgrywek ligowych. To ogromne wzmocnienie dla drużyny Ernesto Valverde, szczególnie w obliczu zawieszenia Yeraya. Choć nie zagra w Lidze Mistrzów, jego obecność w La Liga daje Lwom dodatkową siłę i doświadczenie w kluczowym momencie sezonu.
Al-Nassr zamierza wzmocnić kadrę przed zamknięciem okna transferowego w Arabii Saudyjskiej i rozważa sprowadzenie jednego z największych talentów Barcelony, Marca Bernala. Osiemnastoletni pomocnik mierzący sto dziewięćdziesiąt jeden centymetrów to kluczowa postać swojego rocznika w La Masii. Uznawany za przyszłość Blaugrany, wyróżnia się siłą fizyczną, spokojem w rozegraniu i umiejętnością odbioru piłki, a jego profil idealnie wpisuje się w potrzeby drużyny z Rijadu. Według saudyjskich mediów Bernal mógłby zostać zgłoszony w puli zawodników zagranicznych U dwadzieścia jeden, której rejestracja kończy się dwudziestego trzeciego września. Transfer wpisuje się w strategię Al-Nassr, który obok gwiazd światowego formatu stawia również na młode talenty, chcąc wyprzedzić konkurencję w coraz bardziej zaciętym wyścigu o przyszłość futbolu. Axel Disasi znalazł się w trudnym położeniu. Francuski stoper sprowadzony w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku z A S Monaco za czterdzieści pięć milionów euro nie rozegrał ani minuty w barwach Chelsea od powrotu z wypożyczenia do Aston Villa. Mimo ofert z West Hamu i Bournemouth obrońca najbardziej pragnął powrotu do Monaco, gdzie spędził trzy udane lata. Do ostatnich chwil okna transferowego miał nadzieję, że Londyńczycy pozwolą mu odejść. Jednak blokada w sprawie wypożyczeń sprawiła, że transfer upadł. Disasi przyznał w wywiadzie, że emocjonalnie czuł związek z Monaco i liczył na powrót do miejsca, które nazywa domem. Chelsea nie widzi dla niego miejsca w składzie, a sytuacja dwudziestosześciolatka może ponownie stać się tematem w styczniowym oknie transferowym. Na razie obrońca pozostaje w Londynie, ale jego przyszłość wydaje się coraz bardziej niepewna. Michael Olise staje się jednym z najgorętszych nazwisk transferowego rynku. Francuz, obecnie zawodnik Bayernu Monachium, znalazł się na radarze Chelsea, Liverpoolu i F C Barcelony, które już planują walkę o jego podpis latem dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Bawarczycy nie zamierzają jednak łatwo go oddać. Według doniesień niemieckich mediów szykują dla dwudziestodwuletniego napastnika nowy kontrakt z wyraźną podwyżką, aby odeprzeć ataki rywali. Olise od momentu przyjścia z Crystal Palace szybko zyskał uznanie w Monachium, stając się jednym z kluczowych graczy ofensywy. Bayern Monachium chce jak najszybciej zamknąć temat przedłużenia umowy, by uniknąć powtórki z sytuacji, w której inne potęgi wykorzystują jego rosnący status i spróbują przekonać zawodnika do zmiany barw. Chelsea otrzymała poważny cios. Liam Delap, sprowadzony latem z Ipswich za trzydzieści milionów funtów, doznał urazu ścięgna podkolanowego w meczu z Fulham i będzie pauzował od dziesięciu do dwunastu tygodni. Angielski napastnik opuścił boisko już w czternastej minucie spotkania, a diagnoza wykluczyła konieczność operacji, co daje nadzieję na powrót w grudniu i wzmocnienie drużyny w kluczowym świątecznym okresie. Delap był liderem strzelców Ipswich w poprzednim sezonie, notując dwanaście bramek w Premier League w trzydziestu siedmiu występach.
Jego absencja zmusiła Chelsea do szybkiej reakcji. Klub natychmiast odwołał z wypożyczenia Marka Guiu z Sunderlandu, zwłaszcza że dzień po urazie Delapa Nicolas Jackson przeniósł się do Bayernu Monachium za siedemdziesiąt milionów funtów. Alternatywą dla Enzo Maresci pozostaje również João Pedro, pozyskany latem z Brighton. Dobre wieści dotyczą natomiast Cole'a Palmera. Reprezentant Anglii wraca do treningów po kontuzji pachwiny i ma szansę wystąpić przeciwko Brentford. Ruben Amorim potwierdził, że w bramce Manchester United przeciwko Manchesterowi City stanie Bayindir. Turecki golkiper utrzymał miejsce w składzie po trzech pierwszych kolejkach Premier League, mimo nowego nabytku Senne Lammensa. Amorim podkreślił, że to wyraz pełnego zaufania do Bayindira. Trener wyjaśnił także odejście André Onany, zaznaczając, że zarówno klub, jak i sam bramkarz potrzebowali zmiany, by wrócić na odpowiedni poziom. Amorim życzył Kameruńczykowi powodzenia, podkreślając jego profesjonalizm. Szkoleniowiec dodał również, że obecny Manchester United jest lepszym i dojrzalszym zespołem niż rok temu, co mają potwierdzić derby. Dla kibiców Czerwonych Diabłów to jasny sygnał, drużyna jest gotowa do wielkich wyzwań. W dzisiejszym materiale to już wszystko. Jakie są Wasze opinie na temat nadchodzących transferów i piłkarskich rewolucji? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Czy to początek wielkich zmian w europejskim futbolu? Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i zasubskrybować kanału, aby być na bieżąco z najgorętszymi newsami ze świata piłki nożnej. Do usłyszenia wkrótce. Czołem!